Ale od kiedy na Ferrari się leasing bierze, bo tego to nie słyszałem, żeby się dało? Oczywiście, że się da. E, ja odjebałem taki numer w dwudziestym drugim roku, w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, że jak brałem samochód, że jak brałem samochód, dobra, te, te liczby będą jakby, nie będą zmyślone, ale coś w tym stylu, nie? Że t- ten samochód kosztował coś w tych okolicach, ja wpłaciłem czterdzieści, stary pięć procent e, w euro, leasing też był w euro, też był w euro, E, tam była rata dziesięć koła około, był na dwadzieścia cztery miesiące e, i,
To trochę cringe, przez ciebie sexy stał się shadowboxing.
Pan Mongoloid przesyła dziewięć złotych i siedemdziesiąt pięć groszy.
i wykup był najniższy, jaki, jaki można było zrobić, czyli chyba dziewiętnaście procent. Wykupu było nie ze sto dwadzieścia koła, ale po prostu jakby te dziesięć koła przeszło na to. Ten samochód jest spłacony w przyszłym miesiącu. Ale co jest ważne, to był leasing na jakieś, nie wiem, sto cztery procent, ale przez to, ale przez to, stary, że yy, euro było wtedy, kurwa, w kurwę drogie. Czekaj, było w kurwę drogie czy w kurwę tanie? No dobra, wyszło tak ogólnie, że ten leasing wyszedł za darmo.